To właśnie w tym dworku w 1849 roku urodziła się Zofia Urbanowska. Dziś jest tu Izba jej pamięci, a w niej oryginały książek jej autorstwa, korespondencja, fotografie, a także meble z przełomu XIX i XX wieku. Chętnych do zwiedzania nie brakuje.
Oprócz naszych mieszkańców tutaj i młodzieży, seniorów i tak dalej, w ogóle mieszkańców naszej gminy, przyjeżdżają również wycieczki z powiatu, ale z całej Polski. Są to wycieczki szkolne, ale również osoby indywidualne, pasjonaci, którzy, no, rowerzyści, którzy gdzieś tam no, chcą po drodze zobaczyć coś ciekawego.
Okazją do tego są również coroczne uroczyste obchody imienin i urodzin pisarki. Tegoroczne rozpoczęły się od złożenia kwiatów przy pamiątkowej tablicy. Były też występy uczniów miejscowych szkół.
Propagujemy, uświetniamy 15 maja w gminie Rzgów z racji tego, że to właśnie tutaj urodziła się i przez rok wychowywała nasza narodowa powieściopisarka Zofia Urbanowska. Dzięki pewnie niej rozsławiamy imię Rzgowa i rozsławiamy imię Kowalewka już na arenie pewnie nie tylko ogólnopolskiej, ale międzynarodowej, bo znane jej powieści publikowane są praktycznie na całym świecie.
Choć o Zofii Urbanowskiej napisano i powiedziano już wiele, dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Koninie, której patronuje pisarka, przekonuje, że cały czas pojawiają się nowe materiały uzupełniające jej biografię.
Ostatnio chociażby trafiliśmy na numer Iskier, takiego czasopisma przedwojennego, wydany w 1939 roku już po śmierci Zofii Urbanowskiej, w którym widzimy kilka fotografii, jedną zdaje się taką, której jeszcze nigdzie nie publikowano. I jest to obszerny faktycznie artykuł w Iskrach, czyli tu trzeba podkreślić, że ogólnopolskim wówczas czasopiśmie.
Podczas uroczystości wyróżniono najlepsze prace nadesłane na konkurs plastyczny poświęcony pisarce.